Aksamit często bywał w pracowni pana Karola i mógł zabierać sobie do zabawy tubki po farbach. Z każdej udało mu się wydusić jeszcze trochę kolorowej mazi. Najpierw kocur pomalował trzy fabryczne kominy. Zamiast pędzli używał łapek, ogona i wąsik. Na jednym malowidle Stachosław unosił się z pękiem balonów w ręku, na drugim skakał po słonecznikach, na trzecim pilotował samolot. Wkrótce Aksamit ozdabiał malunkami nie tylko kominy po tych w mieście, nie było za wiele, ale też parkany, płoty, szare mury i brzydkie ściany na tyłach kamienic. Jego obrazy nie zawsze przedstawiały Strachosława. Na murze naprzeciwko szpitala dziecięcego Aksamit namalował obcą planetę, zamieszkaną przez różowe i fioletowe ludziki z czułkami. Gdy tylko któreś z dzieci spojrzało na niesamowitą krainę, od razu czuło się lepiej. Zauważył to jeden z doktorów. To malowidło działa, powiedział. Jaś patrzył na nie kilka minut i nabrał ochoty na obiad. I pigułkę połknął bez marudzenia. Na drewnianym płocie, tuż przy skromnym domu z poczerniałym ze starości dachem, Aksamit namalował kwiaty w kolorach tęczy. Staruszka, która rzadko wychodziła z domu, była zachwycona. Kot zanurzył jeszcze ogon w puszce białej farby, którą ktoś pozostawił koło śmietnika. Domalował ogromnym pędzlem Strachosława Straszyńskiego. Stworek był malutki i prawie niewidoczny. Aksamit mruknął cichutko. Opiekuj się staruszką. W mieście znajdowała się wysoka wieża. Była już bardzo stara, nawet kilka cegieł pod dachem się ukruszyło. Aksamit nad wejściem pierzaste, niebieskie obłoki, różowe okulary. Zaraz miejsce to stało się pogodniejsze i ładniejsze. Bardzo się z tego cieszyły bezdomne psy i koty, które chroniły się wieży przed deszczem, śniegiem i zimnym wiatrem. Ktoś zwrócił uwagę na malunek z obłokami i okularami. Zaczęto wtedy w mieście mówić o wieży i bezdomnych zwierzętach. Ciągle pojawiali się tam jacyś ludzie i każdy ze zwierzaków komuś się spodobał i znalazł ciepły, bezpieczny dom. A wieża została wyremontowana. Kot obserwował to z pobliskich krzaków.
Jego obrazu nie zniszczono i nawet zauważono kocią łapę odbitą w prawym dolnym rogu. Jeden pan zdziwił się niezmiernie. A co to takiego? Drugi odpowiedział mu ze spokojem. No jak to co? Koci podpis. Ten artysta jest pewnie miłośnikiem kotów. Może nazywa się Kotek, Kociński albo Kotkiewicz. Akurat przechodziła tamtędy dziewczyna w kolorowej sukience. Słyszała rozmowę i wtrąciła się. Przepraszam, ten malarz może nazywa się Mruczka, Mruczyński albo Mruczkiewicz? Gdyby ci ludzie widzieli teraz kochanego Aksamita. Leżał sobie na grzbiecie pod krzakiem i chichotał, a właściwie to miauczał w taki specjalny, chichotliwy sposób. Brzuszek mu się trząsł. Hi, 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 Kotkiewicz, Mruczkiewicz, ale wymyślili, zaśmiewał się. Kilka dni później Aksamit wpadł na pewien pomysł. Pomalujcie ze mną murek przy parku, proszę. Koło takich ładnych drzew stoi takie brzydkie, ceglane coś. Gdyby pojawił się na nim jakiś widoczek, byłoby super. Pomóżcie mi, zapytał młodszą siostrę i starszego brata. Kotki zgodziły się z radością, choć siostrzyczka narzekała, ale ja nie umiem malować tak jak ty. W szkole miałam namalować siebie, a wyszła mi jakaś maszkara. A może wyszła ci siostra Strachosława Straszyńskiego, zamruczał Aksamit. Tym razem kot artysta wymyślił gromadkę mruczków z bardzo kolorowymi parasolkami. Z daleka wyglądały jak niezwykłe rośliny. Rodzeństwo Aksamita namalowało soczystą trawę i migoczące gwiazdami niebo. Do parku przychodzili ludzie z różnych stron miasta. Przyjeżdżali także przybysze z odległych krajów. Pojawiły się nawet dziewczynka z Chin i pan w turbanie na wielbłądzie. Wszyscy chcieli zobaczyć malowidło na murze. Ludzie cmokali, patrząc na namalowane koty z parasolkami. Niektórzy klaskali, byli tacy, którzy się śmiali. Kilka osób się rozpłakało, bo wzruszyły ich małe kotki pod dużymi parasolami. Zerwie się wiatr i porwie biedactwa, niepokoiła się pulchna pani. Pewien pan szczególnie interesował się obrazem. Krążył koło muru i obwąchiwał go. Przypatrywał się także różnym szczegółom przez lupę. W końcu zdjął buty i wdrapał się na ławkę. Żółte gwiazdki na jego skarpetkach spodobały się wszystkim. Krzyczeli z całych sił. Ludzie, cuda w budzie! Ciekawe, czemu malarz nie chce się nam pokazać. To niezwykły artysta, który wymyślił nowy kierunek w sztuce kocizm. Przysłuchiwał się temu Aksamit. Miał ochotę przyznać się, że to on jest autorem obrazu, a trawę i niebo namalowało jego rodzeństwo.
Nie zamiauczał jednak, bo i tak nikt by go nie zrozumiał. Pewnie myślano by, że chce jeść. Aksamit wracał do domu. Było mu smutno. Namalował tyle malunków na płotach, murach, kominach, burych ścianach kamienic i nikt nie wie, że zrobił to on, czarny kocur z piwnicy. Czy to jest sprawiedliwe? Westchnął. Wszyscy myślą, że malarzem jest człowiek. Kot postanowił pożalić się światu. Zaśpiewał pieśń wściekłego i rozżalonego kocura. Wymyślił. Wskoczył na kubeł na śmieci i śpiewał, stukając przy tym pokrywą. Był sobie pewien kot, je, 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 ozdobił niejeden płot, la, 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 a teraz go nie doceniają, a, ach, bo imienia artysty nie znają, je, je. Zaraz z pobliskich bloków rozległy się wrzaski. Co to za kocia muzyka, krzyczał ktoś. Zmykaj stąd, czarny baranie. Męski, gruby głos dochodził z mieszkania na drugim piętrze. Zaraz mężczyzna się poprawił. To jest czarny kocurze, chciałem powiedzieć. Z tych nerwów i od hałasu człowiek traci rozum. Mieszkańcy bloku nie tylko krzyczeli. Ktoś rzucił pomidorem, ktoś jajkiem. Na szczęście kotu się nie dostało. Dosłownie w ostatniej chwili zdążył schować się za kubeł. Gdy Aksamit opuścił kryjówkę, pobiegł do domu. Po drodze przystanął przed szybą wystawową. Przyjrzał się sobie uważnie. Jedno ucho mu opadło, a sierść się zmierzwiła. Na dodatek do grzbietu przykleiły się obierki ziemniaków. Wyglądał żałośnie. Zniknął gdzieś aksamitny połysk futerka i wyczesane wąsy. A teraz nie chciało mu się płakać. Zamiauczał z energią. Kocie, przecież nie namalowałeś dla sławy. Chciałeś tylko pomóc dużym i małym. Sprawić, by świat nie był taki szary i by wszystkim oczy się radowały. Już blisko swojego domu Aksamit spotkał okrąglutkiego pana. Zajadał z apetytem chipsy. Gdy kocurek przemknął pod nogami, zachwiał się. To zły znak, czarny kot, który przebiegł mi drogę. Sprowadzi na mnie nieszczęście. Muszę wyrzucić te chipsy, bo pewnie są zatrute. I zaczął biegać po ulicy, szukając kosza na śmieci. Teraz ten pan chipsów już nie jada. Schudł i zdecydowanie korzystniej wygląda. Często biega koło domu Aksamita i jego bliskich. Rozgląda się wtedy wokół, nawet spogląda na korony drzew. Najwyraźniej obawia się ponownego spotkania z czarnym kotem. Aksamit nawet przez chwilę chciał postraszyć tego mężczyznę, ale zaraz uznał, że to kiepski pomysł i lepiej zrobić coś pożytecznego. Przypomniał mu się blaszany garaż na ulicy Ruderowej. Trzeba tam wyczarować farbami coś barwnego i jasnego, pomyślał. Pomysłowy Aksamitek wciąż ozdabia brzydkie zakątki miasta. Najbardziej lubi płoty, mury i parkany. Często odwiedza pana Karola i drzemie na albumach. Malarz głaszcze go i mówi: mądra kicia, to na pewno pomaga twojej wyobraźni.